Pamiętacie efektowne designerskie baterie łazienkowe, które pokazywaliśmy w ubiegłym programie? Ci sami projektanci wymyślili mnóstwo innych fantastycznych przedmiotów użytkowych, m.in. do kuchni.
Jak byliśmy w łazience, teraz jesteśmy w kuchni, ponieważ warto pamiętać, że asortyment Deante wychodzi poza łazienkę i mamy też rzeczy, które świetnie odnajdują się w kuchni, czyli nasze zlewozmywaki i nasze baterie z przeznaczeniem kuchennym.
Tak, bardzo mi się podoba to nachylenie.
No i to jest całe to clue, tu pozdrawiam koleżankę, która to stworzyła. Ta bateria ma taki dynamizm w swojej linii. Czyli nawet jak coś takiego jak sportowy samochód, który nawet jak stoi, to jedzie, a ta bateria nawet jak stoi, to stoi krzywo.
Strzela. Tak. Mhm. Ale ona stoi krzywo specjalnie.
Tak, przez to wykrzywienie zasięg wylewki jest odrobinkę większy, więc możemy zrobić niższą baterię, która będzie fantastycznie celowała swoją strugą wody w dobre miejsce w komorze.
Mhm. I co mi się jeszcze podoba, to połączenie tych dwóch elementów.
No właśnie, tu są same połączenia.
Tak.
Klasyczne malowanie, czerń, o której mówiliśmy, że jest loftowa, wpisująca się w trend, elegancka i ma tą powłokę, która właśnie jest elektroplatingiem, czyli powłoką galwaniczną.
I ma tę powłokę.
No i stal nierdzewna, szczotkowana, nowoczesna, również niesamowicie odporna. To połączenie nie zepsujesz, ponieważ ta bateria ma wyciąganą wylewkę.
Mogę zepsuć? Nie dam rady? Ach, taki surprise. <laughs>
No taka niespodzianka, faktycznie. Jeżeli masz zlewozmywak wyposażony albo w wielką komorę, albo w półtorej, albo w dwie komory, albo jeżeli chcemy zrobić
Kogoś oblać na przykład poza
powódź w mieszkaniu, świetnie się nada do tego. Ale tak, mamy połączenie dwóch światów baterii, wygląda świetnie i to kontynuuje się w zlewozmywaku, czyli hybryda i granit.
stal. I to jest stal szczotkowana.
Gdzieś kiedyś to szczotkowanie będzie maskować ewentualne zarysowania w przyszłości.
Tak. A wiesz, co mi się jeszcze bardzo podoba?
Nie mam pojęcia.
Takie kropeczki błyszczące.
Te kropeczki?
I one mają specjalne przeznaczenie, tak?
Tak, żeby się tobie podobały.
Nie tylko.
Faktycznie coś, czego nie widać, to proces, który zachodzi w środku, czyli antybakteryjność zlewozmywaka. Antybakteryjność mamy poprzez wykorzystanie nanosrebra. Zlewozmywaki granitowe są piękne, są eleganckie, fantastycznie widać na nich ten wzór. Natomiast funkcjonalność leży po stronie zlewozmywaków ze stali.
Już tak, tak, tak. Czyli mamy tutaj piękno plus funkcjonalność.
Zamknięte w idealnej formie. Nazywa się Prime, bo jest pierwszy, jedyny w swoim rodzaju.
Czyli jak chcemy być oryginalni, to to, a jeszcze bardziej oryginalni to <laughs> można.
No, nie da się bardziej, ale można.
Przepiękne. Szkło plus granit.
Tak jest. Nie byle jakie szkło, szkło hartowane plus szkło laminowane, czyli Jeżeli dojdzie do jakiegoś nieszczęścia, zakładamy, że nie dojdzie, technologia jest dokładnie taka sama jak przednia szyba w samochodzie. Czyli szkło jest ze sobą połączone. Nawet w przypadku rozbicia robiliśmy testy, które były wymyślone przez nas, polegały na wbicie łomu w to.
Mhm.
Zlewozmywak ciągle pozostawał w jednym kawałku.
Czyli możemy tłuc schabowe tutaj na tym?
Nie polecam.
A jednak, w takim razie do czego to służy?
Są lepsze. Oprócz tego, że pięknie wygląda, ta bateria, która nazywa się Bateria Waster, ta bateria wyposażona jest w podłączenie do filtra.
Strzelam, filtr.
Czyli mamy wodę z sieci i mamy wodę filtrowaną. Dźwignia do wody sieciowej i to jest załączenie wody filtrowanej. Czyli element, który jest estetyczną ozdobą, jest jednocześnie przełącznikiem funkcji. Natomiast dwa słowa o zlewozmywaku. Capella Precious, bo tak się nazywa ta kolekcja, jest inspirowana biżuterią, ponieważ pasta Iron, która jest stosowana jako właśnie ten podkład pod szybą, jest z dodatkiem prawdziwego złota.
Klejnot.
To jest Capella Gold, Capella Miedź, którą mamy przed sobą, Capella Copper i mamy jeszcze kapellę, która jest z dodatkiem prawdziwej platyny.
Mówimy, że to klejnot. Jest rzeczywiście piękny ten zlewozmywak, ale on jest też bardzo funkcjonalny. Bo jak ustaliliśmy, nie korzystamy z zmywarki.
No bo
Oboje nie lubimy.
nie lubimy zmywarek, ale takich jak my jest pewnie niewielu. Ale każdemu się przyda duża komora, ponieważ każdy prędzej czy później użyje albo woka, albo ogromnej blachy do pieczenia i ją trzeba gdzieś wstępnie obmyć.
Tak. Blachy, tak.
Dlatego komora musi mieć wymiary, które będą optymalne do użytkowania w kuchni.
Szerokość, głębokość odpowiednia.
I taka nasza jest.
Tak. Kolejny zlewozmywak.
Kolejny.
I to jest zlewozmywak najbardziej pożądany, tak? Przez klientów.
Na pewno najczęściej sprzedawany i najczęściej spotykany, ponieważ mówimy tutaj o naszym granicie.
Czyli konglomerat.
Ogólnie tak, dostępny w wielu kolorach. Ten w wersji antybakteryjnej, przepięknie wykończony, charakterystyczne wykończenie trapezoidalne krawędzi, które nawiązuje tak naprawdę do wszystkich naszych produktów. Wszystkie to jest taki mój podpis stylistyczny, że każdy nasz zlewozmywak od jakiegoś czasu ma właśnie to takie, ale też
No właśnie, chyba ładniejszy niż takie zaokrąglone, prawda?
i bezpieczniejsze, jeżeli chodzi o kontakt z jakimiś przesuwanymi produktami.
Aha, okej.
No i kolejna rzecz, o której mówiliśmy też w przypadku tego zlewozmywaka, to jest funkcjonalność, funkcjonalność i jeszcze raz funkcjonalność.
No i tu jest jeszcze dwukomorowy.
Półtorej komory.
A skoro mówimy o funkcjonalności, to tam mamy jeszcze pod spodem taki mechanizm, który też mało miejsca zajmuje akurat w przypadku tych zlewozmywaków, prawda?
Ten mechanizm to układ syfonów. Przewidzieliśmy to separowanie śmieci i mamy w ofercie właśnie syfony, które nazywamy Space Saver. One zajmują naprawdę bardzo mało miejsca.
Mniej miejsca.
Są tak zaprojektowane, że ten syfon jest pociągnięty tuż przy zlewozmywaku, a potem pojawia się przy ścianie.
Tak. I dzięki temu te kosze możemy sobie tam poustawiać.
Może mieć bardzo wiele koszy w środku.
No i bateria chyba trochę podobna do tej pierwszej.
Jest identyczna. Identyczna kształtem, identyczna nazwą, to jest Cilia, to jest ta sama bateria z wyciąganą wylewką, natomiast wykończenie jest bardziej klasyczne, czyli mamy chrom. Klasycznie wykończona bateria do klasycznego w formie zlewozmywaka.
Zlewozmywak klasyczny czy bardziej ekstrawagancki, wybór zależy od indywidualnych preferencji. Jedno jest pewne, każdy z nich został wykonany z dbałością o detale, doskonale łącząc piękno z funkcjonalnością. A do tego zachowamy stylistyczną harmonię sprezentowaną w ubiegłym miesiącu armaturą łazienkową, która przecież wyszła spod ręki tego samego teamu projektantów. Pozostaje więc czekać na kolejne propozycje, a te już w przygotowaniu.
Mamy meble loftowe, fantastyczne. Pracujemy nad nimi pilnie.
Mhm.
Myślę, że aż tyle nie chcę powiedzieć.
Kiedy możemy się spodziewać?
Natomiast chcemy mieć pewność, że będą świetne i że będziemy mogli naprawdę zaskoczyć naszych klientów, którzy czekają na coś wyjątkowego. Będą wyjątkowe.
Czyli jesteśmy umówieni na kolejne spotkanie. Dziękuję bardzo.
W innym pomieszczeniu.
Tak.
Dziękuję również.
Ale zanim trafią do nas loftowe meble, pojawią się w programie inne ciekawe tematy. Zapraszam więc na porcję stylu już za miesiąc.